Witajcie, tutaj SKKF i dzisiaj mam dla was kolejny odcinek Hardcore. Pytanie, czemu znajdujemy się w takim dziwnym miejscu i co właściwie się dzieje? Jakiś pies tutaj zbagowany w drzwiach. No ale cóż, chodźmy w takim razie po drabinie. Jakieś kraty. Powiem wam zaraz kilka informacji. Tylko się przedrzemy tędy. Ogólnie w poprzednim odcinku zginąłem, także postanowiłem ten tydzień odczekać. Ten tydzień odczekać i teraz nagrywamy od początku z zerem. Mam innego skina. Miałem go wam nie pokazywać, ale no cóż. Już wam wyjaśniam, co właściwie się stało. Na początku mamy nową maszynę. Jej! Nowa maszyna oznacza 150 slotów. Teraz jest, już wam mówię, 100 graczy na 150. Mimo że <laughs> prawie 2000, nie, prawie 3000 ma bana. I tak, dlaczego mam innego skina? Odpowiedź jest prosta. Mam nowego skina, to jest ubijarnia świnek. Zaraz się zapatrzymy w trochę mięska. Mam nowego skina tego, bo to jest nowe konto. Dlaczego? Bo na koncie SKKF mam admina, mam dostęp do wszystkich komend, widzę jakieś rzeczy, których normalny gracz nie widzi i tak dalej, i tak dalej. Także postanowiłem założyć nowe konto, gdzie ci ludzie w ogóle mnie nie znają. Patrzcie, w ogóle na mnie uwagi nie zwracają, to jest cudowne, bo zwykle mam taki ogonek, który za mną chodzi. I na tym koncie sobie trochę ponagrywam. Jak będę coś pisał na czacie, to postaram się to pozamazywać, żebyście tak szybko nie dociekli, jaki mam prawdziwy nick tutaj. Kurczę, nie tak łatwo zdobyć to mięsko. Mimo że 3 spawnery są. Zdobędziemy trochę mięska i ruszamy w drogę. Postaram się udowodnić po raz drugi osobom, które płaczą, że na tym serwerze nie da się przeżyć, że się da. Kurczę. No i to konto jest o tyle fajne, że właśnie oni nie wiedzą, kim ja jestem, przez co nie będę miał żadnego fory ani nic takiego. Trochę na nim pograłem i powiem wam, że póki co spotkałem dwójkę ludzi. Pierwszy człowiek bez żadnej zbroi ani nic. Ja miałem po prostu kamienny miecz i tyle. Miecz z kamienia. Osoba się wystraszyła i mnie wylogowała, ale w końcu się wylogowała, ale w końcu ją przekonałem, że nie mam jakichś morderczych zamiarów. No, gdzie są świnki? Się wymieniliśmy pochodniami i mięskiem. Potem spotkałem osobę w diamentowej zbroi. No, mięsko. Kurczę.
W diamentowej zbroi, ale skończyło się na tym, że się przywitaliśmy i tyle. Dobra, trochę za dużo tutaj osób. Ciężko cokolwiek tutaj ubić. O, jest świnka, jest świnka! <laughs> O nie. Dobra, wiecie co, za dużo osób. Olejemy to mięsko. I póki mam jeszcze tutaj trochę... Creeper? Póki mam trochę życia, to upolujemy coś. I tak. Tutaj jak zobaczycie na spawnie, można budować się w każdym miejscu. Patrzcie, tutaj ktoś zrobił sobie gildię, czy nie wiem jak to nazwać, przy spawnie. Ja to się <laughs> boję podejść. Patrzcie, oni się chyba za tą ścianką chowają. Ja się boję podejść, oni mają diamentowe zbroje, ja nie idę tam. To jest region non-PvP, za bramą i w prawo i tutaj nikt was nie może zabić. Jak zobaczycie, jak zaatakuje tego gracza, wyświetla się, że you are in no PvP area. Coś... Dobra, nie będę jeszcze pisał na czacie, bo nie będę się zdradzał. To ktoś chyba do mnie <laughs> pisał, żebym tam podszedł. Nie, nie dziękuję. Ojejku, to jakaś cała chmara osób skądś wraca. Nie wiem, czy nie na kogoś polują. A, nie mogę pisać na czacie. Nie chce mi się zamazywać potem. Dobra, w takim razie skoczymy w inną stronę. I coś tutaj fajnego postaram się znaleźć. Czy oni mnie gonią? No jeden koleś mnie goni. Dobra. Jeszcze tutaj trochę miejsca mam. Postaram się gdzieś tutaj zniknąć. Ojejku, tam ktoś jest w żelaznej zbroi. Tutaj diamentowy miecz. Zobaczymy, jak tutaj daleko mogę pójść. Jak przekraczamy teren jakiś, region, to się pojawia niebieski napis na dole w czacie. A właśnie, jeżeli znacie jakieś osoby, które umieją pisać pluginy w Javie do Bukkita, albo wy umiecie pisać, to przydałaby się nam taka osoba, która by nam pomogła z paroma pluginami. Oczywiście wynagrodzimy to takiej osobie. I teraz mamy, teraz przynajmniej ja plugin, który bym chciał jakoś opuścić. Oho. Dobra, jednak będę musiał zamazać trochę czata. Ale uciekł. Dobra. Szukamy osoby, która potrafiłaby napisać plugin, który by wyłączał te żółte napisy na czacie, że ktoś tam left the game, ktoś tam join the game. Bo to jak widzicie teraz jest tyle graczy, że co chwilę ktoś wchodzi i wychodzi i to po prostu tak zaśmieca czata, że aż szkoda gadać. No i tak.
Jeżeli umiesz napisać taki plugin, to fajnie. Jest taki plugin, on się nazywa Hide Login, z tym, że on jest na starą wersję Bukkita i nie jest przystosowany do najnowszej, więc tak naprawdę wystarczyłoby go przepisać. No tylko ktoś to musi zrobić, a to nie jest aż tak proste. Więc jak kogoś znacie, albo wy umiecie, to się odezwijcie do mnie na Mumblu, na Facebooku, bądź też ewentualnie wiadomości. My się wtedy jakoś skontaktujemy. No i dobra, z takich rzeczy to by było tyle. Tutaj jakiś fajny zamek. O, kości, kości, kości. Przyda mi się na zboże. Potrzebuję jakieś drzewo. Widzę, że już wszystkie tutaj drzewa skoszone. Ma jakieś pochodnie tutaj? A nie, po prostu stoją. Zobaczmy, co jest w tym zamku. Mam nadzieję, że tutaj nikogo nie będzie. O, drzewka. Super, zetnę sobie trochę. Mam nadzieję, że tutaj nikogo nie ma, kto mnie zaraz pożre. Tu, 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 drewno, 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 super. Chyba się kimniemy tutaj. Wygląda to całkiem elegancko. Zaraz sobie nasionka tutaj pozbieramy. Jakieś zboże zasadzimy. O, szkielet nawet jest milusio. Dobra, ja od niego się odsunę lepiej. Ładny zamek. Fajnie ktoś wymyślił. Ciekawe, ile przetrwa. Bo jak widzę, w tym momencie nie jest broniony. A niebroniony zamek oznacza mniej więcej tyle, że ktoś go sobie prędzej czy później przywłaszczy, ale jest naprawdę fajnie zrobiony. Dobra, mój poprzedni domek... Oj, fuck. Mój poprzedni domek znaleźliście bardzo, bardzo szybko. Trochę tutaj pustawo, tutaj trochę uporządzimy. To miejsce pewnie też znajdziecie szybko, ale to nie jest mój domek, także rób ta co chce ta. O. Coś tu było. Powiem wam, że tak naprawdę teraz jak gram z perspektywy zwykłego gracza, bo niby bycie adminem fajne, wszystko super i tak dalej, a tak naprawdę to jest dość nudne, bo jedyne co musisz robić to pilnować wszystkich graczy i tak dalej, i tak dalej. I nie ma czasu na grę. Teraz jak mam to tajne konto, na którym nie mam żadnych komend, jak widzicie mam tylko podstawowe, to teraz naprawdę zaczyna się fajna rozgrywka. No i tak. Powiem wam, że taki tryb gry, hardcore właśnie, mi się chyba najbardziej podoba ze wszystkich. I nie, to nie ma być jakaś reklama serwera czy coś, bo już reklamy są i możecie sobie obejrzeć na moim kanale, ale takie moje przemyślenia, bo na Creative można sobie pobudować, jest fajnie, ale po jakimś czasie się to nudzi, bo ile można budować i budować. Z kolei zwykły survival, to wejdziesz na serwer, zobaczysz spawn, jakiś ogromny pałac i jakieś wielkie młyny, wieże dookoła, nie wiadomo co.
To kurczę, to jest fajne, ale potem, no zanim ja coś takiego zbuduję, to musiałbym z 3 miesiące na to poświęcić, aż się nie chce. Przynajmniej ja mam takie odczucie. A tutaj tak naprawdę jest to chyba najbardziej podobne do takiej oryginalnej minecraftowej rozgrywki, tylko jest właśnie wprowadzony ten element, nie wiem, niepewności, czy jak to nazwać. Cały czas muszę uważać, czy po prostu tutaj nikt mnie nie śledzi, czy nikt za mną nie podąża, czy ktoś mi zaraz nie wbije diamentowego miecza w plecy. Jeszcze trochę chlebka zrobię. Chleba nigdy nie za mało. Super. Chyba się tutaj zdrzemnę. Tylko potrzebuję owcy. A, miecz sobie jeszcze zrobię. Mam nadzieję, że tutaj autor zamku się nie obrazi, jak mu trochę kobla zawinę. A, tutaj farma jest. Mogłem tam posadzić. Dobra. Ach, patyków oczywiście nie mam. Sobie zrobię jakiś tam podstawowy kamienny mieczyk. A dzisiaj jeszcze nikogo nie spotkałem. Co jest dość dziwne. Bo jest... A sobie zobaczę jeszcze, ile jest osób. 106 na 150 w tym momencie. To jest chyba... Tak naprawdę w tym momencie to wydaje mi się, że to jest największy serwer premium w Polsce. Mimo że jak wejdziecie sobie na mc.skkf.net, zobaczycie tam, że banów jest w tym momencie, zdaje się, że prawie 3000. A w tym momencie jest 100 osób, więc myślę, że to całkiem, całkiem fajny wynik. Dobra, to nie będzie jakiś specjalnie ciekawy odcinek, ale trochę się tutaj przygotuję, uzbroję i postaram się w kolejnym odcinku, nie wiem, dołączyć do jakiejś gildii może. Wbiję na Mumbla z syntezatorem dźwięku albo <laughs> coś, nie wiem. Podszyję się pod kogoś i spróbuję dołączyć. A właśnie, tak jak się zakłada gildię? Nie, nie ma żadnego pluginu do gildii, nic takiego nie ma. Po prostu gracze się zbierają, siedzą na Mumblu najczęściej, czyli właśnie programie do komunikacji głosowej. Jeżeli założycie sobie jakąś grupkę, jakąś gildię, to ja wam bardzo chętnie, czy jakiś inny z moderatorów założy kanał na Mumblu i możecie sobie tam założyć hasło i po prostu sobie tam przebywać. Z tym nie ma żadnego problemu. I po prostu oni się zmawiają, trzymają się razem i tak dalej, i tak dalej. Są zalety i oczywiście minusy, bo ktoś może na przykład zdradzić wasze koordy, ktoś może, nie wiem, wydać was, no ale wiadomo, macie wtedy przewagę. Także kurczę, zrobię tutaj sobie jeszcze jednego workbencha. Tam mi się drewienko skończyło. To wrócimy tam.
Dobra, świnek już mamy dużo. Chciałem kogoś znaleźć, a tutaj pustki. Po prostu pustki. Mapa teraz jest dość spora, także jak ktoś nie lubi towarzystwa, to może odsunąć się naprawdę daleko. Zwierzątka są. Dobra, w takim razie zaszyjemy się tutaj pod ziemią, a może nie? Może pójdziemy jeszcze w stronę spawna, chyba tam był spawn. Ale widzę, że ktoś tutaj na pewno to budował. Ktoś tu mieszka, tylko go chyba w tym momencie nie ma. Aż ciężko powiedzieć. Dobra, wrócimy się do tego zamku. Przydałoby się znaleźć jakieś ugrupowanie, bo samemu tutaj trochę nudnawo. Zobaczę może, czy ktoś na Mumblu jest, to bym się wbił do kogoś. Nie bardzo. No widzę, że w gildii zabójców jest w tym momencie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem osób. To do nich się lepiej nie zbliżać. Kurczak! No, chodź. O, czy ja widziałem nick, czy mi się wydawało? Wydawało mi się, że ktoś tu jest. Lepiej z mieczem nie będę biegał. Mam pokojowy nastrój. Czy ktoś tu był? Albo mi się wydawało. Wiedziałem chyba jakiegoś nika gdzieś. A może nie, nie wiem. O, jak tu ładnie. Co my tu mamy? O, ktoś właśnie się spalił na śmierć. Grzesiek 89. Przykro mi. Ale <laughs> na tym polega hardcore. Okej, także lecimy dalej. To jest szalenie fascynujący odcinek. Cały odcinek. O, ktoś znowu się spalił na śmierć. Ciekawe gdzie. Noc zapada. Szalenie fascynujący odcinek, gdzie skkf biega po całej mapie i szuka ludzi. Powinienem uciekać od ludzi, a ja ich szukam. Zobaczmy na koordy. Spawn jest chyba... Oj, tu w złą stronę poszedłem. Chociaż nie wiem. Nie jeszcze. Pamiętam, że ten napis był chyba niedaleko spawnu. Tak mi się wydaje. A nie, dobrze idziemy. Dobrze, dobrze, dobrze. Spawn jest na X300, Z, Y, Z200. Także to powinno być gdzieś tutaj. Oj, ktoś skoczył do lawy. No to jak do lawy, no to na pewno to jest spawn. Bo tam darmowe diaksy są czasem. Ogólnie nie polecam pływania, chyba że ma się skilla albo za dużo kasy na komórce. Dość łatwo tam spłonąć. Czemu tutaj nikogo nie ma? 100 osób jest na serwie. Chcę kogoś poznać, kogoś zabić <laughs> albo być zabitym.
Widzę już jakieś tajemnicze... O, diamentowy. Podejdziemy do niego i zobaczymy, co on mi powie. Tylko pozbędę się pajączków. Oj, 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 oj. Dobra, idziemy do kolesia. Damy mu prezent. Tylko tutaj jest jakaś dróżka. Kurczę, czy ja jestem mądry <laughs> goniąc kolesia w diaksowej zbroi? Chyba średnio. A, tu już jest spawn. Dobra, to wróciliśmy na spawn. Zrobiliśmy wielkie koło. Ale mamy jakieś itemki. Pierwsze podstawowe. To jest jakaś pułapka chyba. O, jakiś piston tam leżał. Mhm. Tutaj chyba jesteśmy w strefie bezpieczeństwa już, no. Brama, spawn. Dobra, wróciliśmy, jest choineczka. O, owcy Jolanty nie ma. Będę musiał ją zespawnić. Dobra, zobaczmy, co się tutaj dzieje. O, atrakcja roku. Na spawnie ktoś wpadł <laughs> pod jaksy. Skacze, skacze, skacze. Oj, umarł. No i niestety banik na tydzień. Tutaj ogólnie chodzi o to, że z dispensera wypadają diamenty. Wskaczesz pod lawę i tutaj jest woda i teoretycznie można się tędy wydostać, ale to nie jest takie proste. Możemy jeszcze rzucić okiem, co słychać w piekle. No i cóż, tutaj sobie w tym odcinku... O, ktoś przebudował. Ktoś kobla wszędzie postawił i schodki zrobił. No fajnie, fajnie, nie powiem. Kobel akurat zbyt ładny nie jest, ale... Okej. O, muzyczka. Dobra, nie chcę iść do piekła, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. I tak, no, pozdobywaliśmy sobie tutaj itemki. Żeby ta rozgrywka nie była jakaś specjalnie zbyt nudna, to postaram się wymyślić coś ciekawszego na kolejny odcinek. Tutaj są różne dziwne rzeczy. Zobaczmy, co jest tutaj. Jest dużo osób w diamentowej zbroi. Oj, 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 oj. Tu, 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 tu. To chyba nie jest zbyt mądre. To co ja właśnie robię? Aha, to co? Piecyk. A tu?
Mam nadzieję, że ich tutaj nie ma. Jakieś schodki. Nie mam na sobie żadnej zbroi, więc właściwie jak mnie znajdą, to po mnie. A oni się tutaj chyba za ścianą czają i wyskakują. To kiedyś jakieś skrzynki były, ale widzę, że już ich nie ma. Dobra, nic specjalnie ciekawego. A, o, tam kogoś widziałem, może go pośledzimy i ubijemy. Kim jesteś? O, tam byli jacyś ludzie. Tylko to jest teren non-PvP, tutaj się nie da zabijać. Rzucę im kurczaka, ciekawe czy coś mi dadzą. No, patrzcie się tu. Panie diamentowy, rzucę ci kurczaka. Aha, zakosił. Diamentowy kurczak. O. Kurczak, coś mi da, coś mi da, coś mi da. Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi. Free items blocks, free items blocks. <laughs> On nie wie, że będzie w filmie. A i osoby, które miały okazję mnie tutaj zobaczyć w filmie, prosiłbym was, żebyście za szybko nie zdradzali mojego niku. Bo to jest tajna informacja, chociaż i tak pewnie szybko się wyda, ale im dłużej to będzie tajemnicą, tym fajniej. A, ten taki niepozorny bez zbroi chodzi, a diamentowy miecz ma. Dobra, wiecie co? Nie będę tutaj przedłużał. To jest taki odcinek, powiedzmy, kolejny rozgrzewkowy. No mam żarełko. Mam jakieś tam fajne rzeczy. I coś przygotuję fajnego na kolejny odcinek. Także tutaj trochę zamulaście. Zamulasto. Wróciliśmy na spawna, tak naprawdę zrobiliśmy 3 razy wielkie kółko. No i cóż, no i tyle. Zobaczmy jeszcze co u świnek. Czy coś tutaj mi się uda zdobyć. Fajne jest to, że od razu gotowane mięsko wypada. No ale świnki muszą wybiec. O, właśnie, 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 właśnie. Udało mi się zdobyć mięsko? Nie. No, ja zabiłem <laughs> świniaka. Świniak mój, świniak, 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 świniak. Ach.
Świnka, świnka, świnka. Dobra, wiecie co? Tutaj zakończymy. Jeszcze sobie rzucę okiem, ile osób jest, bo to jest fajna zawsze liczba. 98, trochę wyszło, albo zginęło, albo cokolwiek. Także czy da się przeżyć? Da się przeżyć. Czy da się podróżować? Da się podróżować. Osoby, które mi piszą, że ojej, umarłem, nie da się grać. Sorry, jesteście cipkami. No. Także <laughs> tym pozytywnym akcentem, obrażając moich graczy, zakończymy ten odcinek. Nie, żartuję. Albo nie żartuję. Może żartuję. Zakończymy odcinek. Postaram się przyszykować coś fajnego na kolejny. Ja jestem SKKF. Się z wami powoli żegnam. Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Cześć!